Witam Was wszystkich i zapraszam na horoskop na grudzień, na miesiąc, który jest jednym z najpiękniejszych miesięcy w roku. Uwielbiam ten miesiąc i może również Wy macie taki sam stosunek do niego jak ja. No cóż, a jaka będzie główna energia tego roku, żeby nie popadać tak bardzo w nostalgię? Zobaczmy. Dla nas wszystkich. Powiem Wam, że pomimo tego całego przemęczenia, przytłoczenia, takiego przywalenia różnymi rzeczami, już nie wnikajmy w to, co to jest, bo dla każdego jest to coś innego. Czy to nadmiar obowiązków, czy to nadmiar tych wszystkich rzeczy, które spadają zewsząd na człowieka, czy to nadmiar przeróżnego rodzaju obciążeń. Pomimo właśnie tego wszystkiego, pomimo tego, że wydaje nam się, że doszliśmy już prawie do kresu wytrzymałości i możliwości, pomimo tego jest w nas miłość, jest w nas chęć dzielenia się sobą i bycia ze sobą na bezwarunkowych warunkach. Tak, bo miłość, miłość nie zna warunków, miłość nie zna regulaminów, miłość nie zna ograniczeń, ani też nie mówi, co ma być w zamian. Miłość po prostu jest. I właśnie w tym miesiącu, w grudniu, dowiemy się o tym, jak to jest z tym uczuciem. I powiem Wam, tak jak zawsze do tych kart mówię, że miłość to nie znaczy tylko relacja między jedną a drugą osobą. To jest coś więcej, bo to może być uczucie do pracy, do swoich pomysłów. Miłość taka uniwersalna, ale też pasja, harmonia, jedność i również takie pogłębianie po prostu uczuć między ludźmi. To takie wreszcie zrozumienie, że pasujemy my do czegoś, do kogoś, do w ogóle, a oni pasują do nas. I to jest takie cudowne współgranie, cudowne bycie w parze i takie pójścia ręka w rękę.
Pomimo wszystko właśnie potrafimy to cudowne uczucie w sobie zobaczyć i je realizować. I tego właśnie nam życzę. Niech tak się stanie. Niech ten grudzień będzie pomimo, pomimo tych różnych brudnych, przytłaczających rzeczy. Okej, a skoro tak cudownie weszłam w ten miesiąc i wy razem ze mną, bo to przecież energia dla nas wszystkich i dla tych, którzy mnie oglądają, i dla tych, którzy nie oglądają. Tak po prostu niech się dzieje. Okej, a teraz coś dla poszczególnych znaków zodiaku. Ale zanim przejdę do czytań dla Was, chciałabym Wam podziękować za to, że jesteście ze mną, za to, że te subskrypcje tak przybywają, za to, że lajkujecie, łapkujecie, bo wiecie o tym tak samo dobrze jak ja, że YouTube lubi taką aktywność. A przez to, no wiecie, dziękuję. Dziękuję za to, że jesteście. Piszcie proszę do mnie. Na pewno, na pewno da mi to dużą radość, a z waszej strony będzie to wyraz waszej aktywności i otwartości. Okej, dosyć już tego gadania. Zapraszam na czytanie. Witam Was, drogie byki. Główny temat miesiąca. Od razu zaczynam, nie zwlekając ani chwili. Możecie utknąć w takim mniemaniu, że um, idąc za głosem serca, jakoś nie możecie spraw, sprawom nadać e, e, takiego biegu. Nie możecie wreszcie się zrealizować. Nie możecie tego dotknąć fizycznie. Nie możecie doznać, jeżeli e, kochacie, seksu. Czyli nie ma tego spełnienia fizycznego. Tak możecie mieć, takie możecie mieć wrażenia w tym miesiącu, że jakoś nie wiecie, jak to zrobić. Owszem, odnajdujecie obiekt do tego, żeby być zgodnym z samym sobą, natomiast nie wiecie, jak to połączyć z tą fizycznością, jak zrobić, żeby to się zaczęło kręcić. Czy to właśnie osoba, czy uczucie, czy praca, czy pomysł.
Czy to po prostu bycie w harmonijnym związku, który daje spełnienie, poczucie takiej otwartości, takiego dopełnienia, takiego zeznajomienia się ze sobą właśnie na, na, na poziomie uczuć, serca. I w tym miesiącu może Was dopaść takie dziwne mniemanie, ale to tylko jest mniemanie, że nie wiecie, jak ten temat ugryźć, żeby to wszystko jakoś tak połączyć ze sobą. Dobra, a coś pozytywnego zobaczmy. Tutaj jawi się, że nie będziecie chcieli, ale też nie będzie takich okazji, żeby wchodzić dwa razy do tej samej rzeki. Nikt was do tego nie będzie zmuszał, ale też sami nie będziecie musieli podejmować takich decyzji, aby z takim towarzystwem, z takimi miejscami lub z takimi ludźmi być w jakimkolwiek kontakcie, w komitywie, czy cokolwiek w stosunku do nich mieć wspólnego. To jakby ten temat przeszłości nie będzie wymagał od was, żebyście w jakikolwiek sposób się angażowali właśnie w te stare sprawy. Czyli nie wchodzić, nie, nie będziecie musieli wchodzić do starej rzeki. Okej. A coś negatywnego może wam się kroić gdzieś tam na boku, powiem to otwarcie, romans. Ale to taki romans właśnie oparty raczej na fizyczności, raczej oparty na takiej wielkiej grze zmysłów. I to właśnie was może tak trochę deprecjonować, dlaczego to wam się zdarza, ponieważ romanse mają to do siebie, że są intensywne i tak może być właśnie w tym, w tym momencie i tyle. I nic z tego więcej nie wynika. Są mocne, fizyczne, mocno wypalające i mocno energetyczne, natomiast są bez przyszłości. To trochę tak jak jest z tą zapałką. Nawet jeżeli jest niezwykle długa, czasami takie można kupić do zapalania kominka, to niestety, ale kiedyś się kończą. I tak samo tutaj ten niesamowity żar, ogień, to takie połączenie na niwie radości życia, tak to nazwijmy, na mówienie tyl-, na mówieniu tylko o fantastycznych rzeczach, spędzaniu miło ze sobą czasu, to kiedyś się kończy. Natomiast dla osób, które nie zamierzają albo po prostu nie mają takiej mm, zbiegu okoliczności do takich, do takiej sytuacji, jaką, jaką jest romans, to tutaj może wyniknąć taka luźna atmosfera, taki właśnie luźne podchodzenie do życia, trochę zabawy, trochę bycia w fajnym, takim miłym, rozrywkowym towarzystwie. Natomiast jest to chwilowe, właśnie jak ta wspomniana zapałka. Przyjdzie, rozgrzeje, może nawet poparzy palce i tyle. A jak sobie z tym poradzić, proszę Państwa? No słuchaj, no nic innego więcej tutaj nie wychodzi, jak trzeba do tego spojrzeć przez swoje, swoje wartości i przez swój rozwój, ro, <laughs> rozum, ale może też i rozwój. Nie wiem, dlaczego tak mi się przejęzyczyło, ale może właśnie to ma dla kogoś z Was bardzo duże znaczenie, że już jesteście na innym etapie rozwoju. Może kiedyś takie błahostki i takie hi, hi, ha, ha Was bawiło. Natomiast teraz, teraz jesteście już jakby na innym stopniu rozwoju i innym stopniu wartości. Co innego dla Was jest istotne i już potraficie do tych takich porywów sytuacji podejść niezwykle cierpliwie, ale dla siebie i do innych. Ale też jest jedna rzecz tutaj niezwykle istotna z rozpoznaniem. To rozpoznanie, myślę, że tu jest najbardziej kluczowym wyrazem, że wiedząc, z czym ma się do czynienia, wiedząc, że tak to się nazywa, wiedząc, że jest to chwilówka, umiemy sobie z tym poradzić. I właśnie ta mądrość rozwoju, mądrość etapu pozwoli Wam z tym się uporać. A niespodzianka. Hello, niespodzianka.
I tutaj również wyszły dla Was przepiękne karty, bo jeżeli coś w Waszym życiu się kończy, tak po prostu, z różnych powodów, to daje to miejsce nowemu, również nowej miłości, nowym pomysłom, nowemu patrzeniu, patrzeniu na świat, nowym możliwościom, ale też na nową łaskę od życia. I jeżeli to jest takie nowe, to jest taka możliwość, to jest po prostu szansa, którą, która jest dana z góry, ale jako taka szansa właśnie, to nie myślcie sobie, że poza szansą nic więcej was w życiu nie spotka. Bo inaczej, to jest trochę tak, jakbyście dostawali od życia nowe, nową możliwość na coś, ale ta możliwość jest jeszcze mało tego, że nierozrośnięta, nieugruntowana i taka malutka, nieporadna. To tak jak jest taka malutka roślinka w doniczce, którą się wyhodowało z nasionka i tak naprawdę to do wielkiej jabłonki czy do jakiegoś innego olbrzymiego drzewa, choćby sekwoi, wszyscy wiedzą, że sekwoje są olbrzymie, to droga jest niesamowicie daleka. I teraz pytanie, czy będzie na to czas, czy znajdziecie taką umiejętność, czy dacie radę, czy będziecie mieli pomysł na to, żeby właśnie z tej malutkiej roślinki doczekać się tej wielkiej sekwoi, która jest ugruntowana, która jest silna, stabilna, na wieki prawie. Tu do Was może przychodzić taka myśl, czy aby przypadkiem dacie radę, czy gdzieś tam po drodze ktoś Wam tego szczęścia nie, nie chłapnie, gdzieś tam nie podwędzi, mówiąc po prostu. Ale powiem Wam, że nie. Dlatego, bo to jest dane dla Was. Nie wiem dlaczego, ale tak po prostu mi tu wychodzi. Tak chciała góra. I tylko od Was zależy, czy tą szansę właśnie nie zmarnotrawicie. Czy się zaopiekujecie tą malutką roślinką, która może dać Wam w życiu niesamowicie dużo szczęścia i spełnienia. Tylko złapcie ją, bo szansa na wielkie szczęście jest. I tutaj może być to szczęście dotyczące różnych rzeczy. Cały czas mówię, że to może być uczucie, ale to uczucie wcale nie może, nie musi być do kogoś. To może być uczucie do waszej, do waszego, do jakiegoś pomysłu, do jakiejś idei. To może być szansa na rozpoczęcie patrzenia na siebie również inaczej, na ukochanie siebie inaczej. Wreszcie na zauważenie, że dobrze by było tą miłość wewnętrzną do siebie trochę rozwinąć. Po prostu. Okej, a rada bądź przesłanie? To bym powiedziała, trochę stonuj. Przestań być taką osobą y, apodyktyczną, tak, tak powiem, ostrą, y, chcącą odtąd dotąd y, i podchodzącą raczej na zimno, y, z taką kalkulacją y, do, do tego czegoś, co w życiu może was spotkać albo co już was w życiu spotkało. Wyluzuj. Jeżeli chcecie komuś przekazać jakikolwiek sygnał, bo coś, bo jakoś, wyluzujcie. Niech to będzie, nawet jeżeli ma to dotyczyć trudnych spraw, niech to będzie krótka seria i nie taka dobijająca. Raczej niech to będzie na łagodnie. Raczej niech to będą wiadomości niż, niż taka seria z karabinu maszynowego, która tnie raczej po wszystkim, bo mogę. Tutaj właśnie wymagana jest ta pielęgnacja. Tutaj raczej wymagane jest to mm, zauważenie czegoś wyższego, co was łączy, a nie tylko chęć wypowiedzenia się jako osoby, bo mam rację. Tak, masz rację. Tak, możesz. Tak, widzisz. Ale to nie znaczy, że tak trzeba ostro. No i tyle. Trzymajcie się, drogie byczki. Do następnego.